Cześć, w tym filmie pokażę Tobie, w jaki sposób w ciągu najbliższych 90 dni możesz zwiększyć przychody swojego studia detailingowego od 20 do 50 tysięcy złotych miesięcznie, wykorzystując system automatycznego pozyskiwania klientów premium. System, który pomoże Tobie wybić się nad konkurencję i przestać martwić się o to, w jaki sposób pozyskasz klientów w martwym sezonie. I teraz, zanim cokolwiek powiesz, posłuchaj. Wiem, że możliwe, że Twoje studio do tej pory mogło opierać się tylko i wyłącznie na ulotkach oraz na marketingu szeptanym. Wiem, że możesz być również zrażony, jeżeli chodzi o reklamy w mediach społecznościowych. Wiem, że to, co powiedziałem, może być dla Ciebie totalną bzdurą, ale zaufaj mi, nie jest. Marketing w mediach społecznościowych to najpotężniejsze narzędzie, które mogą wykorzystać studia detailingowe, które chcą się skalować i mieć zapełniony kalendarz miesiąc, 2 miesiące do przodu. I w tym filmie Ci to udowodnię. Sam, gdy zaczynałem właśnie z branżą detailingową w 2021 roku, spotkałem się z ogromnym hejtem i niedowierzaniem. Wiele osób mówiło, że marketing w detailingu nie ma sensu, że jest to branża, która doskonale utrzymuje się tylko i wyłącznie z poleceń. Prawie zrezygnowałem i wtedy akurat chciałem zmienić niszę, jeżeli chodzi o prowadzenie własnej agencji reklamowej. Ale poznałem wtedy osobę, która już wtedy generowała ponad 20 tysięcy przychodu, jeżeli chodzi o marketing dla detailerów. Dzięki tej osobie zrozumiałem, jak wielką rolę odgrywa marketing w detailingu i w biznesie. Dzięki temu się nie poddałem i dzisiaj po ponad 7 milionach sprzedaży wygenerowanej dla studiów detailingowych w ciągu 2 lat mogę śmiało Tobie powiedzieć, że to działa i zaraz Tobie pokażę jak. Ale najpierw od razu pokażę Ci dowody w postaci historii moich klientów ze swoimi studiami autodetailingowymi, którzy przeszli z opierania swojego biznesu tylko i wyłącznie na poleceniach do pozyskiwania klientów za pomocą marketingu w mediach społecznościowych. Pierwsza historia to Cisielska Detailing. Poznałem Olę, gdy dopiero startowała ze swoim studiem we Wrocławiu. Obserwowałem ją na Instagramie jeszcze zanim otworzyła studio. Regularnie do niej pisałem, ale początkowo była sceptyczna. W końcu sama się odezwała. Był grudzień, w sumie najtrudniejszy okres w branży. Konkurencja we Wrocławiu była ogromna, a Ola nie wiedziała, w jaki sposób pozyskać klientów do siebie do studio. Szczerze przyznała później w wywiadzie na moim kanale YouTube, pierwszy miesiąc był totalną klapą, zero zarobku, ale nie poddała się. Systematycznie wdrażała nasz system, uczyła się sprzedaży, budowała markę i właśnie po kilku miesiącach osiągnęła ośmiokrotny zwrot ze współpracy. Dziś, prawie 2 lata później, ma tak rozbudowaną siatkę poleceń dzięki reklamom, że mogła zatrudnić pracownika do obsługi tańszych usług, a sama skupić się na tym, co najbardziej dochodowe, czyli na aplikacji folii PPF. Druga historia to Ultimate Carbon. Radek miał poważny kłopot, koszty prowadzenia studia zjadały większość przychodów. Próbował tradycyjnych metod, ulotek, marketingu szeptanego, ale ledwo wiązał koniec z końcem. Sam powiedział podczas naszego wywiadu, bez reklamy to studio by nie ruszyło. Zainwestował w nasz system 3100 zł miesięcznie, nie mało jak na początek współpracy.
Ale już po 4 miesiącach wygenerował około 100 tysięcy złotych przychodu. Co więcej, dzięki odpowiedniemu targetowaniu reklam udało nam się dotrzeć do właściciela Lamborghini, który stał się jego stałym klientem. Dziś jego studio jest znane z obsługi aut premium. Trzecia historia pokazuje, że system działa nawet dla uznanych marek. Coco Detailing. Studio Piotra było już rozpoznawalne w swojej lokalizacji. Miał pełny grafik na 2-3 miesiące do przodu. Wielu powiedziałoby, że nie potrzebuje więcej klientów. Ale Piotr wiedział, że zawsze można więcej. Rozpoczęliśmy współpracę w listopadzie, tradycyjnie w martwym sezonie w branży wygenerował dodatkowe 22 tysiące złotych przychodu do swojego biznesu. Te wszystkie sukcesy były możliwe dzięki jednej rzeczy. Dzięki automatycznemu systemowi pozyskiwania klientów premium, który właśnie w tej chwili Tobie przedstawię. Ale jeżeli już na ten moment zauważyłeś, jak dużą robi różnicę sprawdzony system pozyskiwania klientów, to kliknij przycisk poniżej. Obecnie szukam 4 właścicieli studiów detailingowych do współpracy, którym pomogę wdrożyć dokładnie ten sam system, który wdrożyłem już u ponad 45 studiów w Polsce. Jeśli już teraz czujesz, że chciałbyś być jednym z tych 4 studiów, kliknij przycisk na dole, żeby umówić się ze mną na bezpłatną konsultację. A jeśli chcesz najpierw poznać szczegóły, w jaki sposób działa ten system i jakie dokładnie rezultaty możesz osiągnąć w swoim studio, oglądaj dalej. Pozwól, że wyjaśnię Ci dokładnie, jak działa ten system i dlaczego jest taki skuteczny. Większość właścicieli studiów detailingowych bazuje swój biznes tylko i wyłącznie na poleceniach. Nie zrozum mnie źle, polecenia są świetne. Sam pewnie wiesz, że polecony klient to najlepszy klient. Problem leży w tym, że opieranie swojego biznesu tylko i wyłącznie na poleceniach bardzo go ogranicza. Po pierwsze, nie masz nad tym żadnej kontroli. Nigdy nie wiesz, ile poleceń dostaniesz w danym miesiącu. Raz jest ich więcej, raz jest ich mniej. A to prowadzi do tego, że Twoje przychody są jak sinusoida. Raz w górę, raz w dół. Szczególnie prawdopodobnie odczuwasz to w zimę i wakacje, prawda? Po drugie, poprzez ograniczenie się tylko i wyłącznie do poleceń, ograniczasz się do bardzo wąskiego grona Twoich potencjalnych klientów. Pomyśl o tym, w Polsce jest ponad 4,1 miliona firm, do tego dochodzą również klienci indywidualni z drogimi autami, a Ty tylko i wyłącznie docierasz do znajomych znajomych. To tak jakbyś łowił ryby w małym stawie, a obok jest ocean pełny ryb premium. I właśnie dlatego stworzyłem system, który w pełni pozwala wykorzystać potencjał mediów społecznościowych w pozyskiwaniu klientów premium. Ale uwaga, to nie jest zwykłe wrzucanie postów na Instagrama. Składa się z trzech głównych elementów. Pierwszy element to precyzyjne targetowanie. Wiesz, jak to jest. Większość detailerów albo rozdaje ulotki na mieście, albo czeka na polecenia. Ty pewnie też tak działasz, prawda? Jasne, czasem to działa, ale co się dzieje w martwym sezonie? Albo gdy polecenia przestają napływać. My robimy to inaczej. Wykorzystujemy reklamy na Facebooku, jak i na Instagramie, ale nie robimy tego jak wszyscy, że wrzucają reklamy i liczą, że ktoś się odezwie. My dokładnie wiemy, do kogo te reklamy mają trafiać. Do osób, które naprawdę pragną zadbać o swoje auto, do osób, które szukają profesjonalisty, a nie osoby, która wykona im jak najtaniej. Weź na przykład Olę z Ciesielska Detailing. Startowała ze swoim biznesem w grudniu. Wiesz, najgorszy moment w branży. Pierwszy miesiąc był tragiczny, sama to przyznała. Ale gdy zaczęliśmy kierować reklamy do właściwych osób, teraz ma tak dużo klientów, że mogła zatrudnić pracownika do tańszych prac, a sama skupiła się na tym, co najbardziej dochodowe. Drugi element to budowanie autorytetu i zaufania. Bo powiedz mi tak szczerze, ile razy słyszałeś od klienta: muszę się zastanowić, albo porównam inne oferty. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ większość detailerów w mediach społecznościowych jest prawie taka sama. Wrzucają zdjęcia efektów przed i po i myślą, że to wystarczy. A prawda jest taka, że klient, jeżeli będzie chciał zostawić Tobie auto warte kilkadziesiąt bądź kilkaset tysięcy złotych, musi na początku Tobie zaufać. Dlatego my pokazujemy Ciebie inaczej. Budujemy Twoją markę jako eksperta, pokazujemy Twój profesjonalizm, wiedzę, Twoje podejście do pracy. Zobacz, jak to zadziałało u Radka z Ultimate Carbon. Sam powiedział, że bez reklamy te studio by nie ruszyło. A teraz ma stałych klientów, którzy do niego wracają i go polecają. Trzeci element to automatyzacja. I tu pewnie myślisz sobie, super, kolejna rzecz, którą będę musiał ogarniać. Ale właśnie nie, bo widzisz, cały system działa automatycznie. Ty zajmujesz się tym, co kochasz, czyli pracą nad autem, a system działa za Ciebie. Reklamy lecą 24/7, profil przyciąga klientów non-stop, zapytania spływają automatycznie. Nie musisz siedzieć na social mediach, nie musisz ogarniać całego tego marketingu. Spójrz na Piotra z Coco Detailing. Mimo że był już znaną marką w swojej okolicy, w listopadzie, czyli w sezonie martwym, dzięki automatyzacji wyciągnął dodatkowe 22 tysiące złotych przychodu. I to nie jest żadna rocket science, to po prostu sprawdzony system, który już działa w ponad 45 studiach detailingowych. System, który zmienia przypadkowych obserwujących w konkretnych klientów. I najlepsze, możesz go mieć w swoim studiu. Wyobraź sobie, że budzisz się rano i widzisz multum zapytań od nowych potencjalnych klientów. I tak każdego dnia, niezależnie od sezonu. Okej, jak ten cały system wygląda w praktyce? Wyobraź sobie, że właściciel nowego Porsche wieczorkiem przegląda sobie Instagrama. Trafia na naszą reklamę, która przedstawia proces aplikacji folii PPF na podobne auto. Jest zainteresowany, klika i trafia na Twój profil, który wcześniej został przygotowany. Widzi efekty Twojej pracy, referencje od zadowolonych klientów. Wypełnia formularz kontaktowy, a rano, gdy się budzisz, na swojej skrzynce mailowej widzisz informację, że klient premium jest zainteresowany wydaniem w Twoim studio kilkadziesiąt tysięcy złotych na zabezpieczenie swojego auta. I teraz najważniejsze, co dokładnie się zmieni w Twoim biznesie, gdy zaczniesz stosować ten system marketingowy zamiast ulotek i poleceń. Przed wdrożeniem systemu miałeś nieprzewidywalne przychody zależne od poleceń. Po wdrożeniu systemu masz stabilne, przewidywalne przychody każdego miesiąca. Stres związany z martwym sezonem, natomiast po wdrożeniu systemu masz spokój nawet w tradycyjnie martwym sezonie. Przed wdrożeniem miałeś konieczność obniżania cen w zimę, natomiast po wdrożeniu naszego systemu masz możliwość utrzymania premium cen, konkurowanie ceną z innymi studiami. Jeżeli wprowadzisz nasz system, nie będziesz konkurował ceną, a będziesz konkurował jakością. Brak czasu na rozwój przez zajmowanie się prostszymi usługami. Czas na rozwój biznesu dzięki stabilnemu procesowi pozyskiwania klientów premium. Ciągła niepewność o przyszłość biznesu, pewność stabilnego rozwoju biznesu przez sprawdzony system pozyskiwania klientów premium. Uzależnienie od pojedynczych klientów, stały napływ nowych klientów premium. To się zmieni w Twoim studiu detailingowym, jeżeli ulotkę oraz polecenia zamienisz na sprawdzony system pozyskiwania klientów premium w mediach społecznościowych. Pomogę Ci go osobiście stworzyć i wdrożyć do Twojego biznesu, jeżeli rozpoczniemy współpracę. I pozwól teraz, że przedstawię Tobie dokładnie, co dla Ciebie zrobimy. Zacznijmy od początku. Na początku przeanalizujemy dokładnie Twoją konkurencję, jeżeli chodzi o marketing. Sprawdzimy, jak się reklamują, jakie mają ceny i co oferują. To pozwoli nam znaleźć przestrzeń, w której możemy wypozycjonować Twoje studio jako eksperta premium i wyróżnić się na tle innych. Następnie zajmiemy się optymalizacją Twojej oferty. Przeanalizujemy obecne usługi i ceny pod kątem potencjału generowania większych zysków. Przygotujemy propozycje zmian, które wspólnie przedyskutujemy. Chcę, żebyś miał pełną kontrolę nad tym, co oferujesz swoim klientom, dlatego każdą zmianę najpierw z Tobą skonsultuję. Kiedy będziemy mieli dopracowaną ofertę, mój zespół zajmie się konstrukcją i uruchomieniem kampanii reklamowych. To nie Ty będziesz musiał się tym zajmować, my przygotujemy treści, grafiki i ustawimy całą kampanię. Następnie będziemy nią aktywnie zarządzać, optymalizując wyniki i koszty pozyskania klienta. Ale sama reklama to nie wszystko. Wdrożymy w Twoim studiu kompletny system obsługi leadów, przeszkolimy naszych sprzedawców w zakresie kontaktu z potencjalnymi klientami. Utworzymy specjalną grupę na WhatsAppie, gdzie będziesz miał stały kontakt ze mną i moim zespołem. Jedną z najważniejszych rzeczy, którą będziemy robić, to błyskawiczny kontakt z leadem z reklamy. Każdy lead z reklamy będzie kontaktowany w ciągu maksymalnie 12 do 24 godzin. Im szybszy kontakt z leadem, tym większa szansa na sprzedaż. Dlatego to bardzo ważny element systemu, którym zajmiemy się w 100% za Ciebie. Dodatkowo będziemy regularnie konsultowali się z Tobą na WhatsAppie w kwestii właśnie sfinalizowanych wycen. Dzięki temu będziesz miał stały wgląd w efekty naszej pracy, a jednocześnie nie będziesz musiał poświęcać na to dużo swojego czasu. Cały ten system będzie działał praktycznie automatycznie, generując dla Ciebie nowych klientów bez Twojego zaangażowania. My zajmiemy się zarządzaniem reklamą, kontaktem z leadem, umawianiem wycen. Ty skupisz się tylko i wyłącznie na swojej pracy, nad pracy z autami. To tak jakbyś zatrudnił cały dział marketingu i sprzedaży, ale bez kosztów etatu i związanych z tym zobowiązań. My zajmujemy się całym procesem pozyskiwania klientów, a Ty możesz w spokoju pracować nad autami, wiedząc, że system działa i generuje nowe zapytania. Dobra, zbliżamy się do końca tego filmu, więc przyszedł czas na męską decyzję. Masz dwie opcje. Albo zrobisz coś z wiedzą, którą dostałeś w tym filmie, zaczniesz rozwijać swoje studio detailingowe, wdrażając do tego stabilny system pozyskiwania klientów premium, albo nic nie zrobisz. Wybór należy do Ciebie. Jeżeli uważasz, że Twoje studio detailingowe będzie działało dobrze na systemach marketingowych, które działały dobrze 20 lat temu, czyli na ulotkach oraz na poleceniach, ja Cię nie powstrzymuję. Ale pamiętaj, że Twoja konkurencja w tym czasie będzie wykorzystała nowoczesne metody marketingu w mediach społecznościowych i będzie docierać do większości klientów w Twojej okolicy, gdy Twoje ulotki niestety będą lądować w koszu. Dlatego jeżeli wolisz podjąć jakąkolwiek decyzję po obejrzeniu tego filmu i wzmocnić oraz ustabilizować swoje studio detailingu o solidny marketing, to porozmawiajmy. Szukam aktualnie 4 studiów detailingowych, w których wdrożymy sprawdzony system pozyskiwania klientów premium. Jeżeli chcesz być jednym z nich, kliknij przycisk poniżej, umów się na bezpłatną konsultację, porozmawiamy i zobaczymy, czy ten system będziemy w stanie wprowadzić w Twoim biznesie.